Siemanko, z tej strony zero dwa dwa pięć jako Kubaczek kropka P L trzydzieści i dzisiaj gramy w Lola. Z- zaczynamy na samouczku. No, zaczynamy. No, chcę się zapoznać z tą grą. Tutaj mi każą iść. Czekajcie. Czymy dźwięk?
Pokryty mgłą wojny. Mgła wojny obejmuje te obszary mapy, których nie widzisz ty ani żaden z twoich sojuszników.
O. Spoczko. To idziemy.
Przenieś aż do kolejnego punktu orientacyjnego.
Jesteśmy jednością.
Dobra robota!
<clears throat> Czekajcie, bo jestem odrobinkę chory.
Przywołałam grupę stworów w pobliżu twego bohatera. Zazwyczaj stwory
No to to ja wiem, bo już przechodziłem troszeczkę samouczka wcześniej.
na śmierć Zaatakuj stwory wojny, klikając przycisk myszy.
Bo ja chciałem, żebyście po prostu zobaczyli, jak od początku gram.
Twój bohater awansował na wyższy poziom.
Spoks.
Ilekroć twój bohater pokona jednostkę lub zniszczy budowlę wroga, zdobędziesz doświadczenie. Widać to na pasku doświadczenia. Zdobywanie poziomów pozwala bohaterowi na poprawianie umiejętności.
<clears throat> Czekajcie. Mhm, dobra.
Wydaj pierwszy punkt umiejętności. Wyśmienicie!
Spoko. Rozumiem.
Przywołałam kolejną grupę stworów treningowych. Tym razem odnów punkty życia bohatera, klikając ikonkę uzdrowienia.
Hm. Ale słaby.
Dobra robota!
Okej.
Inną metodą na uleczenie bohatera jest powrót na platformę przywoływania. Można to osiągnąć, używając zaklęcia powrotu.
Nie myl łaski ze słabością.
Spoko.
Bohater stojący na platformie przywoływania szybko odzyskuje życie i manę.
Dobra, dobra, szybko, szybko, szybko.
Uważ, że zdobyłeś złoto.
No.
Poza doświadczeniem, za każdym razem, kiedy twój bohater zabije stwora, otrzymujesz też złoto.
No to mamy nasze złoto.
Ilość posiadanego złota rośnie z czasem. Wydaj złoto na przedmioty dla bohatera. W sklep, w sklepie dostępnych jest wiele przedmiotów. Niektóre stanowią część składową potężniejszego ekwipunku.
No.
Udało ci się kupić kolczastą kolczugę. Świetny przedmiot obronny, przydatny wobec przeciwników o dużej prędkości ataku. Sojuszniczy przywoływacz wysłał swego bohatera, by ten zaatakował siły wroga.
Okej.
Odblokuj kamerę i przesuń widok, żeby zobaczyć, jak toczy się bitwa. O nie.
O, o.
Atakując tę wieżę bez wsparcia, twój bohater skupia na sobie pełną moc jej ataku.
O, o.
Uważaj, zbliżając się do wież wroga.
No i pokonali naszego.
Wieże zaatakują przeciwników, którzy będą atakują twoich sojuszników.
Sorry, że jestem tak cicho, ale wsłuchuję się po prostu w tą grę.
Pora chwycić za broń.
Co tam mi każą.
Udaj się do alei i staw czoła wrogowi.
Najlepiej pracuję z daleka.
Spoko, idziemy. Chociaż ja bym do sklepu wszedł. Hmm. Aha, czyli że nie można, nie możemy nic na razie kupić. Okej.
Pokój wymaga pewnej ręki.
Okay. Szybko, szybko. Box.
Kryj się za stworami.
Dobra.
Freljord ponownie Lepiej, żeby to one
O nie, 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 nie. Już nam wieżę zniszczyli. No i po co ja tam czekałem? A i tak pokonamy. Strzelamy. Deadeye. Głupku. Też. Minionki.
Udało ci się przeważyć szalę zwycięstwa. Ruszaj naprzód, by stoczyć bój na ziemi wroga.
Dobra.
Pamiętaj, by wykorzystać swoje stwory.
Szybko, póki możemy jeszcze atakować wieżę. Póki mamy minionki. Stwory. Dobra.
Doskonale!
Jedna wieża zniszczona.
Innym jest kluczem do zwycięstwa.
O nie, zostawcie moje minionki.
Alejką i zniszcz bazę wroga.
Nie, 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 ty się odsuń, wiem, że cię pokonam.
To wrogi bohater.
On jest słaby.
Bohater jest o wiele groźniejszy niż stwór.
<laughs> Myślisz, że się ciebie boję.
Bohater najczęściej kontrolują inni gracze.
Heh, słaby.
Jesteś na dobrej drodze, by stać się legendą.
Słabi oni są.
Potem zniszcz inhibitor wroga.
Spoko. Pokonamy to. Zaraz przejdziemy samouczek, wiecie.
Po zniszczeniu inhibitora twój Nexus zaczyna wypuszczać na tej alejce super stwory. Aby zwyciężyć, musisz zniszczyć Nexusa przeciwnika.
Heh. Jakiś żal. Ups. Dobra. Spoko, to nie są słabi. O, o, ale on nie. No w sumie też jest trochę słaby, ale odbiera szybko ten nasze życie. A ile mu zostało? Hm. Zniszczymy im tą wieżę. O, tutaj doładujmy. Jeszcze.
Jesteś prawie na miejscu.
Spoks.
Rozwal Nexus!
Dobra. Wygraliśmy walkę. E, dobra. To by było na tyle. Chciałem wam pokazać, jak wygląda samouczek. Nie będę wam już pokazywał bitwy z botami. Chociaż może z kolegami. O, teraz zadzwonię do kolegów i nagram. A więc zaraz będziemy kontynuować.
Przeciwko kierowany.
Znaczy, będzie następny odcinek, sorry. To do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!